PepsiCo to wiodący producent żywności i napojów na świecie. Produkty naszych marek docierają do konsumentów w ponad dwustu krajach na sześciu kontynentach. Jako jeden z liderów rynkowych mamy świadomość, że wyzwania, które niesie ze sobą dwudziesty pierwszy wiek, w tym kryzys klimatyczny i zanieczyszczenie środowiska, wymagają od nas jeszcze szybszych i bardziej zdecydowanych działań. W odpowiedzi na problem globalnego ocieplenia, w ramach strategii Winning with Purpose podjęliśmy szereg inicjatyw zmierzających do redukcji naszego śladu węglowego w Polsce. W ramach optymalizacji działań logistycznych zmniejszyliśmy ilość emitowanego dwutlenku węgla o dwadzieścia procent. Dzięki wymianie dwóch i pół tysiąca szaf chłodniczych w punktach sprzedaży zredukowaliśmy emisję o kolejne tysiąc czterysta ton C O dwa. Cztery nasze zakłady i biuro główne w Polsce zasilamy tylko zieloną energią pochodzącą głównie z farm wiatrowych. Dzięki temu uzyskaliśmy dodatkową redukcję emisji C O dwa o czterdzieści pięć tysięcy ton. Dbamy też o oszczędność zasobów wody. W ciągu dziewięciu lat obniżyliśmy jej zużycie na jednostkę gotowego napoju średnio o osiem procent, a na opakowanie przekąsek o dwanaście procent. Jako jeden z największych producentów napojów na świecie chcemy mieć szczególny wpływ na to, w jakich opakowaniach trafiają one do naszych konsumentów. Naszym celem jest budowa świata, w którym plastik nigdy nie stanie się odpadem. Zmniejszamy gramatury opakowań, a wszystkie butelki produkowane przez nas nadają się do ponownego przetworzenia. Już od dwa tysiące dwudziestego roku wszystkie butelki Lipton Ice Tea wykonane są w stu procentach z R P E T, czyli plastiku pochodzącego z recyklingu. Jednocześnie stopniowo wprowadzamy surowiec R P E T do produkcji butelek pozostałych naszych napojów. Do roku dwa tysiące trzydziestego we wszystkich butelkach produkowanych przez PepsiCo stosować będziemy co najmniej pięćdziesiąt procent plastiku pochodzącego z recyklingu. Jesteśmy także sygnatariuszem Polskiego Paktu na rzecz Zrównoważonego Wykorzystywania Tworzyw Sztucznych. W ramach programu Działaj z Impetem, realizowanego wspólnie z firmą Rekopol, edukujemy konsumentów, w tym dzieci, w zakresie segregowania odpadów. Zmieniamy nie tylko opakowania, ale i składy naszych produktów, stale dostosowując naszą ofertę do potrzeb konsumentów. Przyjęliśmy dobrowolne zobowiązanie redukcji zawartości cukru dodawanego do naszych produktów o dziesięć procent w terminie od dwa tysiące piętnastego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Oferujemy także produkty zawierające mniejsze ilości soli oraz tłuszczów nasyconych.
Wysokiej jakości przekąski powstają dzięki współpracy z polskimi rolnikami, z którymi rozwijamy nowoczesne sposoby upraw. W ramach współpracy dbamy też o wzrost świadomości ekologicznej naszych partnerów. sto procent ziemniaków pozyskiwanych przez nas od polskich dostawców do produkcji między innymi chipsów Lay's posiada certyfikat zrównoważonych upraw. Jesteśmy dumni z naszych postępów i wspólnych wysiłków. Wiemy jednak, że to dopiero początek drogi i wiele wyzwań wciąż przed nami. Wierzymy, że zrównoważony rozwój to klucz do budowy nowoczesnego systemu produkcji żywności. Jako organizacja dwudziestego pierwszego wieku chcemy brać odpowiedzialność za planetę, społeczności i przyszłe pokolenia. Pójdźmy tą drogą razem.